Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Patryk i tak jak obiecałem, tak też czynię. Dzisiaj mamy środę, czyli możliwość omówienia tego, co się będzie działo przed nami, a także to, co jest za nami, czyli półfinałowe pary Pucharu Polski. Serdecznie Was zapraszam do oglądania. Od tego, co się będzie działo dzisiaj, ponieważ dzisiaj mamy mecz pomiędzy poznańskim Lechem a zdobywcą w poprzedniej edycji Pucharu Polski, Lechią Gdańsk, przepraszam, gdzie te dwa zespoły zmierzą się na Stadionie Miejskim w Poznaniu. Co ciekawe, warto wspomnieć, że oczywiście oprócz tego, że Lechia jest zdobywcą poprzedniego roku Pucharu Polski, tak Lech jest zespołem, który no jeszcze też niedawno się próbował przynajmniej nie jeden raz walczyć o finał, przynajmniej w finale próbował walczyć o Puchar Polski. No nie udawało się to. Dwa razy z Legią przegrał, raz przegrał praktycznie w końcówce z Arką Gdynia. W każdym razie no teraz staje do roli faworyta, osłabiany młodzieżą, przede wszystkim dobrą formą z Ekstraklasy, która ma miejsce w tej chwili. 4 zwycięstwa z rzędu na pewno coś znaczą, ale i Lechia nie jest bez szans, bo jednak trzeba przyznać, że Lechia też złapała dobrą formę na końcówkę kolejek Ekstraklasy. Tym bardziej dobrze to wróży również na mecz, który zapowiada się niezwykle ciekawie. Aczkolwiek no nie ma co ukrywać, faworyt jest tylko jeden, jest nim poznański Kolejorz. Przypomnę tylko dla ludzi, którzy lubią statystyki, że Lech tak naprawdę przez 19 lat przegrał tylko jeden mecz z Lechią u siebie i to 2 lata temu bodajże, jeżeli się nie mylę. Także no, przed trenerem Stokowcem i jego jedenastką piłkarzy naprawdę ciężkie zadanie, żeby pokonać przede wszystkim tak naprawdę dobrze grającego Lecha, który w tym sezonie naprawdę pokazuje, że no, ma szansę na tytuł, tak? Ma szansę, obudził się chyba w najlepszym momencie i ma szansę właśnie na chyba czwarty finał w tym przynajmniej niedawnych latach, a także być może w końcu po tym czwartym razie w końcu zdobycia tego Pucharu Polski, bo coś trzeba przyznać, że chyba jakaś klątwa ciąży nad zespołem z Poznania, bo jednak tak jak mówię, wcześniej przegrywali z Legią, teraz jeszcze niedawno z Arką, także no widać, że coś tam ta klątwa gdzieś tam chyba krąży. No teraz będą mieć łatwiej, bo teoretycznie mecz nie w Warszawie, tylko w Lublinie 24 lipca, więc no kto wie, kto wie, może tutaj Lech pokusi się o zdobycie pucharu. Aczkolwiek tak jak mówię, ja nie odbieram szans zarówno jednemu, jak i drugiemu zespołowi. Zobaczymy, mam nadzieję, że będzie to fajne spotkanie, mam nadzieję, że będzie dużo bramek, bo to jednak Puchar Polski, on się swoimi tutaj prawami przedstawia, także mam nadzieję, że będzie to bardzo dobry mecz. No wy będziecie o tyle mądrzejsi, że będziecie znać wynik wcześniej i będziecie się mogli nim podzielić oczywiście w komentarzach. To, co dzisiaj mamy, to oczywiście mamy, natomiast wczoraj mieliśmy również emocje, ponieważ wczoraj również był mecz półfinału Pucharu Polski, gdzie w Krakowie Cracovia oczywiście pod wodzą trenera Michała Probierza podejmowała warszawską Legię, Legię, która dominuje oczywiście, jeżeli chodzi o punkty w tabeli Ekstraklasy. I wydawało się, że chyba Cracovia ostatnim owianym zwycięstwem, tak jak wspominałem na piłkarskim podsumowaniu tygodnia, jest dobrym starcie, jeżeli chodzi o zwycięstwo ewentualne nad Legią. I tak też się stało. Warto też wspomnieć, że przecież Cracovia to jeden z najstarszych klubów, o ile nie najstarszy, to już jest kwestia gustu i historyków. W każdym razie no, w 114-letniej historii swojego istnienia Cracovia nigdy nie grała w finale Pucharu Polski, tym bardziej nie zdobywając go, no to już siłą rzeczy. Ale no, przyszedł moment, w którym po pierwsze przełamali pewne klątwy, ponieważ właśnie pierwszy raz zagrają w finale, pierwszy raz będą mieć szansę na zdobycie Pucharu Polski. I kolejna klątwa, która powiedzmy, że być może została zdjęta, to przede wszystkim wyniki z Legią, bo nie ma co ukrywać, że Cracovia nie miała nigdy dobrych wyników z Legią, zwłaszcza u siebie czy też w Warszawie. Ostatnio się udało to przełamać po 50 paru latach wygrana w Warszawie w ubiegłym roku 0-2. No teraz 3-0, także naprawdę imponujący wynik. No ale trzeba przyznać, że oczywiście Cracovii ten mecz przede wszystkim się ułożył od początku spotkania, bo już bardzo wcześnie zaczęli strzelać. Natomiast też również i też przede wszystkim dobrze grali, tak? Jeżeli chodzi o mecz, to nie ma co się do nich tutaj przyczepić. Naprawdę to był solidny kawał w ich wykonaniu dobrej, dobrej piłki i warto ich przede wszystkim za to chwalić, bo Legia, co ciekawe, no jakby trochę zaspała w tym meczu i no przede wszystkim dziwię się, że w takim momencie sezonu, gdzie praktycznie ma jeden punkt do zdobycia Mistrzostwa Polski, czyli teoretycznie tam szansa już jest jakby ustabilizowana, tak tutaj wystarczyło po prostu zagrać dobre spotkanie. No ale jak widać, chyba Legia zanotowała pewien zniżkę formy i to widać mniej więcej od, no powiedzmy, że od jakoś 30. kolejki Ekstraklasy, bo gdzieś już tam w tym meczu od Górnika było widać, że coś się nie dzieje dobrego z Legią. No i oczywiście to widać też po wynikach ostatnich spotkań. No i też chociażby tym wtorkowym. Także gratulacje z naszej strony dla zespołu Pasów. Na pewno dla nich to jest bardzo wyjątkowy mecz, przede wszystkim bardzo wyjątkowy wynik. No i może on być jeszcze lepszy ze względu na to, że dla Probierza ta słaba postawa Cracovii w lidze w tym roku, w tym sezonie jest, być może będzie odsłodzone zdobyciem chociażby Pucharu Polski, ale o tym oczywiście dowiemy się dopiero za kilkanaście dni, a dokładnie 24 lipca. Dzisiejszego odcinka to by było na tyle. Piszcie w komentarzach, jak Wy oceniacie Wasze spotkania, które oglądaliście lub oglądacie w chwili obecnej, kiedy być może oglądacie również materiał. Także dzielcie się oczywiście, ja chętnie poczytam, a także Bartek chętnie poczyta. Jeszcze takie małe ogłoszenie, być może w sobotę, ale jeszcze tego nie jestem pewny na 100%. Być może w sobotę Legia ma zdecydować się na ewentualne organizowanie fety, gdyby wygrali z Cracovią tym razem, albo zremisowali przynajmniej z Cracovią mecz u siebie w Warszawie, więc jeżeli owszem taka decyzja zapadnie, to na pewno ja się na tym fecie pojawię, żeby nagrać wam materiał i później go wrzucić na kanał, więc jeżeli ktoś będzie miał chęć, to oczywiście taki materiał w sobotę powstanie, ale nie wykluczam, że on nie musi być wcale teraz, tylko może być za 2 tygodnie między innymi, bo też przecież nie znamy dokładnie rozstrzygnięć w Jako mistrza Polski. W każdym razie, jeżeli nie w sobotę, to zapraszam Was już w niedzielę na kolejną edycję piłkarskiego podsumowania tygodnia, gdzie podsumujemy sobie oczywiście wszystkie mecze Ekstraklasy, a także zmagania innych lig, m.in. polskich i zagranicznych, europejskich. Życzę Wam udanego dnia, udanej końcówki weekendu, jeżeli będziecie oglądać nas dopiero w weekend. Także dużo dla Was zdrowia i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Cześć!